Strong niggas, some shit like that, you know. Yeah. Uh. Yeah.
Siemaneczko, z tej strony F G J i zapraszam was na odcinek, w którym pokażę wam dziesięć najtańszych kos w C S G O. Pamiętajcie, że ceny szybko się zmieniają i ten ranking dziesięciu najtańszych kos zmienia się z godziny na godzinę. Ale aktualny ranking wygląda następująco, tak jak pokażę wam w dzisiejszym odcinku. Tak więc tu macie pięć ostatnich subów, jeżeli chcecie się znaleźć na tej liście w następnym odcinku, to zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, kliknijcie właśnie teraz, a ja już bez zbędnego przedłużenia zapraszam was na odcinek.
Me up and live this shit like fifty bands. They got the money, but fuck them, dog.
Pierwszym nożem w tym zestawieniu jest nóż z hakiem, siatka safari. Jest on najdroższy ze wszystkich dzisiejszych noży, warty trzysta jeden złotych. Nawaha miejski zamaskowany po testach w boju dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Sztylety cienia Taiga po testach w boju dwieście dziewięćdziesiąt osiem złotych.
And let's go.
Nawaha nocne pręgi po testach w boju dwieście dziewięćdziesiąt sześć złotych. Sztylety cienia warstwa rdzy po ciężkich walkach dwieście dziewięćdziesiąt cztery złote. Nawaha siatka safari po testach w boju dwieście dziewięćdziesiąt trzy złote. Nawaha popiół po testach w boju dwieście dziewięćdziesiąt złotych. Nawaha leśny dedepat po testach w boju dwieście siedemdziesiąt dziewięć złotych. I najtańszą kosą w dzisiejszym zestawieniu jest Nawaha warstwa rdzy po ciężkich walkach dwieście siedemdziesiąt siedem złotych. A więc dziękuję wam za oglądanie. Nie zapomnijcie oczywiście zostawić łapki w górę oraz suba, a ja się z wami żegnam. Mówi dla was F G J. Na razie.
Selling out all my shows like I'm whole Jay-Z. My flow so pimp like ho pay me. I've been balling out these shows.